Mam na imię Izabela i mam sześć lat. Chciałabym zostać w przyszłości weterynarzem, bo bardzo kocham zwierzęta. Wiem, na czym ta praca polega, bo widziałam, na czym, widziałam, jak pan weterynarz to robi.
W przyszłości chciałbym zostać piłkarzem, bo lubię oglądać mecze i grać w piłkę. Potem rzucę tą pracę i założę farmę dyń. Będę hodował je. Całe hektary będę miał.
Jestem Mateusz. Mam, mam na imię Mateusz i mam siedem lat. Chciałbym zostać w przyszłości żołnierzem, bo lubię odznaki wojskowe, lubię strzelać z broni i lubię akcje.
Mam na imię Ola i mam dziewięć lat. Chciałabym zostać malarką, bo bardzo lubię rysować i malować. Chciałabym założyć swoje studio malarskie i żeby ludzie kupowali moje obrazy i wieszali w swoich domach.
Jestem Ola, mam dziewięć lat. W przyszłości chciałabym zostać panią weterynarz, bo lubię zwierzęta i mogłabym się nimi opiekować, na przykład pieskami lub kotkami lub innymi zwierzątkami domowymi. Dlatego chcę zostać panią weterynarz.
Chciałbym zostać akwarystykiem w przyszłości, jak już skończę z farmą dyń. Zakładać różne takie akwaria i, i takie dziwne nawet kraby hodować, ryby, różne takie. Wszystko, takie ogromne akwarium chciałbym mieć. Gdzieś takie duże.
Mam na imię Karolina, mam dziewięć lat. W przyszłości chciałabym zostać projektantką mody, bo uważam ten zawód, dla, żeby był dla mnie doskonały. Mieć swój dom mody, projektować najnowsze ubrania, żeby y, modelki y, pokazywały ludziom na mieście ja, i mówiły, że ja je robię. Wtedy, wtedy spełniałabym moje marzenia z dzieciństwa.
Jestem Julia, mam dziewięć lat. W przyszłości chciałabym zostać panią fryzjerką i założyć własne studio fryzjerskie, ponieważ czesanie włosów i wymyślanie fryzur sprawia mi wielką przyjemność. Czasami jak patrzę na fryzjera, jak z łatwością robi różne fryzury, to i ja bym chciała się tego nauczyć.
W przyszłości chciałbym dostać, zostać strażakiem. Chciałbym pomagać ludziom, wybawiać ich z pożaru, z powodzi i z katastrof.
Karolina!
Zawodzi, zawozić ich prosto do szpitala i być bohaterem.
Mateusz!
Ja miałem sportowe marzenia w życiu, żeby zostać piłkarzem. I zacząłem grać, dobrze mi to szło. Grałem już w Tarnowie, jakiś czas tutaj w Tarnowie. No i co mi wyszło? Wyszło mi badania zdrowotne. Mi, no po prostu nie, mój stan zdrowia nie pozwolił, że, no, że po prostu nie dało mi się tego zrealizować i no, byłem troszkę rozczarowany tym. Później yy, dalej chciałem coś robić sportowo. Zacząłem jeździć na żużlu. Zacząłem chodzić do szkółki żużlowej i był przypadek i też, i też mi się to podobało. No nie wiem, jakby się to skończyło, tylko przez przypadek znowu zakończyłem przygodę z tym sportem, bo mój kolega najbliższy po prostu się zabił. Taki Rysiu Chrupek ze Skrzyszowa. Miał wypadek na torze w Tarnowie, na Unii, się zabił. No i gdzieś tak to w ten czas mnie to, czy ja się wystraszyłem, czy co, jakoś mi to przeszło, ta chęć do, do tego żużla, no i, no i skończyłem. Tyle, tyle, tyle miałem przygód. Jeśli chodzi o te sprawy takie sportowe, miałem takie właśnie marzenia sportowe w życiu. Najpierw być piłkarzem, nie wyszło. Później chciałem żużlowcem być, też nie wyszło przez przypadek. I tu przez przypadek, i tu w pierwszym, w pierwszym przez, przez zdrowie w pierwszym przypadku, a w drugim no, no tak, tak, taki zbieg okoliczności z tym, z tym kolegą i no i po prostu zakończyłem.
Nazywam się Barbara Domhefner, prowadzę zakład fryzjerski i jest to spełnienie moich marzeń. Jako małe dziecko bardzo lubiłam się bawić lalkami, ale były to ciężkie czasy, kiedy miałam jedną jedyną lalkę, która albo nie miała włosów, a druga miała włosy ze sznurka. I tym sposobem bardzo lubiłam czesać tą lalkę ze sznurka, ale było to możliwe tylko zrobienie jej warkoczyków. No i tak się rozpoczęła moja kariera zawodowa. Ukończyłam szkołę podstawową, poszłam do y, zawodu. Dostałam się do bardzo dobrej mojej szefowej, która nauczyła mnie zawodu, który mi w zasadzie w tej chwili, y, no spełniam się w nim. Teraz uczyłam również y, moje pracownice, które otworzyły też zakłady, są szczęśliwe w tym zawodzie, ale wiele osób w tym zawodzie nie pracuje, więc do tego zawodu nadają się jedynie osoby, które mają to coś, a to coś to się nazywa talent.
Jeżeli mam być szczera, to nie mam takich w pamięci czegoś takiego, żebym jako dziecko miała jakieś szczególne marzenie, ażeby zostać jakąś osobą. Wydaje mi się, że środowisko, w którym wyrastałam, jakoś nie predysponowało do tego, żeby mieć takie, żebym ja akurat miała takie marzenia. Wydawało mi się naturalną rzeczą robić coś podobnego, co rodzice robili. No jako, no to Może nauczycielka, takie, takie jakiś zawód prędzej, w związku z tym, że się do szkoły chodziło, to taki się nasuwał zawód jako nauczycielka. No ale jeżeli bym rzeczywiście utrzymywała, że to przeważało w moich dziecięcych myślach o takim zawodzie, no to nie zweryfikowało życie takiego zawodu, potoczyło się inaczej. Etapami życie weryfikowało, powiedzmy, te zainteresowania, czy też tak się układało.
Nazywam się Rybicka Maria, mieszkam w Tarnowie na Długiej. No, chciałam być, właściwie to chciałam być bardzo księgową. No i tak zostało. I skończyłam liceum ekonomiczne, później skończyłam prawo dwuletnie i wylądowałam w zakładach azotowych. Pracowałam jako księgowa, samodzielna księgowa na stanowisku inwestycyjnym, gdzie zamawiałam różne towary, które potrzebne były do produkcji, maszyny. Co jeszcze? No, prowadziłam inwestycje właściwie od początku do końca i rozliczałam je i szły do użytku dla pracowników.
<laughs> Nazywam się Bożena Sołowij, jestem tarnowianką z urodzenia, pracuję też w Tarnowie. Pierwsza moja i ostatnia praca to Szkoła Podstawowa numer dziewięć w Tarnowie. Pracuję czterdzieści lat i to już chyba jest finisz. A marzeniem moim było zostać nauczycielką. Zawsze mi się to podobało. A że szczęściu trzeba pomóc, los mi pomógł, nauczycielką zostałam. Pracuję z dziećmi, tak jak już powiedziałam, w tej tylko jednej szkole. Realizuję się w tej pracy, czuję się zaszczycona, że mogę coś z siebie dać, stając z drugiej strony. A jeśli chociaż pięć procent mojej pracy zostaje w tych dzieciach, a sądzę, że zostaje, to jestem z tego dumna. Pierwszego września siedemdziesiątego czwartego roku przyszłam do szkoły podstawowej numer dziewięć w Tarnowie i do dzisiaj pracuję, czterdzieści lat mija.